Siemka, to będzie profesjonalny test kaw. To jest, jak widzicie, stara żółta Cibo Family, a to jest nowa Cibo Eduszio. No i zobaczymy, czym się czymś różnią. Tej już nie ma w sprzedaży, stąd niestety jest ona przeterminowana, natomiast wydaje mi się, że walory dalej tutaj pozostały tej kawy i mam nadzieję, że ta różnica nie będzie wynikać z tego, że ona jest przeterminowana, tylko dlatego, że ta jest zjebana eduszio, nie? No to dobra. Poza tym, jeśli ta będzie gorsza od przeterminowanej, no to już w ogóle, nie? To tak, odstawiamy sobie to. Tu już nasypałem tą kawę i zaznaczyłem. Ojejku. Zaznaczyłem tutaj tą tasiemką, nie wiem, czy widzicie. To jest stara. To jest dobra żółta Cibo. A to jest eduszio. Dobra, musimy teraz nasypać tyle samo cukru. Dobra. Jedziemy tu. Pierwsza, druga. Dobra, sprawdźmy sobie aromaty. Jako że mam czuły nos. No tutaj czuć. Ojoj. Tu jest gorzej. Tu czuć kawę ewidentnie, a tutaj... Ojejku. No to wielki test. Jedziemy. Eduszio. No eduszio dobrze smakuje. Nie powiedziałbym, że jakoś źle. Teraz ta zwykła. Też dobrze. Przed pierwszą sobie pijemy. Niam, niam, niam. Dobra, mam w miarę czysto. Zaczniemy teraz od starszej. Od żółtej, starej Cibo. Ok. No nie no, tutaj jest nawet lepsza teraz. Zrobimy tak, że ja wiem tutaj, że ta jest stara, bo tu jest ta naklejka, ale jakoś to sobie zamieszam, żebym nie wiedział. No. Dobra, słuchajcie, ja sobie to po prostu tak pomieszam. O, i będę z wami gadał. O, i mam zamknięte oczy, nie? I jak już zapomnę, która jest która, to się napiję, a potem sprawdzę, która jest która, nie? Bo już będę miał omarkowane. Piję jedną i drugą i zobaczymy.
No i na przykład wiem, że to jest nowa. I teraz otwieram oczy. Tak. Bo jak się zamknie oczy, to jeszcze bardziej czuć, że ta nie ma aromatu i jest taka, ten aromat jest nawet taki no śmierdzący nawet trochę. Dobra, jeszcze raz, żeby nie było, że raz mi się tylko udało. Może jeszcze bez nosa spróbuję, tylko po samym smaku. Żeby nie mieć tasiemki, ok. I teraz no, zatknąłem nos dodatkowo. Wow, bez nosa to się ciężko pije. No to ta jest lepsza. Ta jest lepsza, otwieram oczy i faktycznie nawet z nosem zatkniętym to ta jest lepsza. No to trzeci raz lecimy. Mieszane, tu nie ma tasiemek, jedziemy. Ok, strzelam już, że to będzie stara. Oj. Ta jest wyrazistsza w tym momencie, ale nie mogę już tak powiedzieć od razu. Ale no strzelam, że ta jest nowa. Tak, zgadza się znowu. Tasiemka po jednej stronie. Jedziemy kolejny raz, no. Ładniać. Dobra, nie ma tasiemek. Lecimy. Ta będzie stara. Ta będzie nowa. I znowu to samo. Różnica jest ewidentna. I zastanawiam się, czy ta nie jest trochę słodsza. Czy rzeczywiście tego cukru tutaj może nie jest po prostu trochę więcej. Więc docukrzę tą starą. Ale wydaje mi się, że to nie jest kwestia cukru, tylko po prostu tej wyrazistości. Dobra, mamy to, to i to. Lecimy. Tasiemki nie ma, dobra. Lecimy. Dobra, <laughs> nie wiem. Wow. Wow, wow, wow. Myślałem, że to jest ta stara dosłodzona, ale jak wypiłem tą, to jest ona trochę inna, ale wcale nie jest lepsza. W sensie jest chyba trochę słodsza, ale to teraz bym stawiał, że ta jest ta stara. Jeszcze raz. Tak, no ta mi się nie podoba w ogóle. A tu jest kawa. No i znowu to samo, <laughs> słuchajcie. Mimo tego, że tą osłodziłem. Dosłodziłem. Więc to nie jest kwestia słodkości. To jest po prostu do pizdy. A Eduszio wygrywa, więc mi do balony. Dziękuję.